Witam serdecznie. Poza kadrem druga część naszej rozmowy z Gregiem Zglińskim, reżyserem filmowym i telewizyjnym. Skończyliśmy rozmowę o tym, jak zaczyna się, zaczyna się, wchodzimy na plan, czyli film już jest wcześniej, musi być ustalony na próbach, musi być, musi być wspólna wizja tego, co kręcimy. Zaczynają się zdjęcia. To kim reżyser jest na planie? Kim powinien być? Kim jest?
Próbowałem to wytłumaczyć mojemu synowi, jak miał jedenaście lat.
Mhm.
Mnie kiedyś zapytał, to nie było <laughs> takie łatwe. Twórcą i koordynatorem. Albo koordynatorem i twórcą, w, zale- w zależności co potrzeba.
Mhm.
Na, na pewno koordynatorem dlatego, że, że e, koordynuje pracę e, różnych twórców.
Mhm.
I e, to wszystko razem, e, chodzi o to, żeby spój, spójną wizję mieć, żeby to wszystko razem pasowało.
Mhm. On wyznacza, wyznacza wizję.
E, tak, ale tak naprawdę reżyser też jest podporządkowany komuś, a raczej czemuś i to jest historia.
On jest, mhm. Aha.
I, i, i reżyser opowiada, jest w służbie historii,
Mhm. Żeby ona jak najlepiej...
żeby jak najlepiej zafunkcjonowała, prawda?
E...
Czyli chodzi o to, żeby, żeby wywołała emocje, żeby, żeby można było się zidentyfikować z bohaterem, żeby można było pójść za historią, żeby nie było nudno przede wszystkim.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim, żeby było nie pierwsza zasada. <laughs> um, I, i na tym polega, wszystkie działania prowadzą do tego, żeby, żeby to właśnie połączyć te wszystkie elementy, żeby powstał film. No.
Czyli strażnikiem tej, tej historii. Strażnikiem, żeby ta, ta historia rzeczywiście była taka, jaką sobie wspólnie wcześniej e, przepróbowaliście, tak wy, wyznaczyliście.
Tak. Tak. Oczywiście, oczywiście reżyser jest tym, który gdzieś tam, czy narzuca, nie lubię tego słowa narzuca, ale, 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 ale tak naprawdę on jakby wyznacza ten kierunek i on wychodzi.
Mhm. No ale ktoś musi mieć też jakieś ostateczne...
Okej, okay, są, są dwa rodzaje reżyserów, to też trzeba zaznaczyć.
Mhm.
Są wizjonerzy, którzy mają ten film przygotowany w głowie, może rozrysowany nawet, i potem wychodzą na plan i tylko odtwarzają to, co przygotowali.
W głowie. Mhm.
Hitchcock był takim reżyserem.
Mhm.
Wtedy plan filmowy jest tylko odtworzeniem wizji. I są reżyserzy tacy, ja się bardziej do nich zaliczam, którzy szukają, którzy na planie mają koncepcje, mają jakieś pomysły, natomiast szukają jeszcze na planie, jak można jeszcze ulepszyć tą historię, jak można jeszcze lepiej opowiedzieć.
Mhm. Współpracy z innymi ludźmi też.
Tak.
Inspi- jakaś wspólna inspiracja też.
Tak. Ja lubię bardzo słuchać, co mają inni twórcy do powiedzenia, do zaproponowania, co aktorzy mają do zaproponowania szczególnie, bo Aktorzy grają te role, wchodzą w te postacie i są tak naprawdę dużo bliżej tych postaci niż ja jestem jako reżyser.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Nawet jeżeli pisałem scenariusz wcześniej.
Nawet jeśli pisałem scenariusz, to oni odkrywają, wgryzają się w te postacie, odkrywają jakieś inne pokłady.
Mhm.
Moim zadaniem jest to, żeby to, co oni proponują, żeby, żeby pasowało do, do, do historii całej, żeby rzeczywiście wzbogacało, a nie na przykład y, nagle skierowało historię na inny, na inny tor, który, który nie, nie, nie służy historii.
No tak. A czy, czy już trochę o tym wcześniej mówiliśmy, o relacjach y, na planie zawodowych, które się tworzą, ale czy to jest też miejsce tworzenia relacji takich osobistych między, po prostu między ludźmi? Plan?
No na pewno, tak, tak.
Mhm.
No zawsze to jest jednak e, dość spory czas, miesiąc czasu, półtora miesiąca czasu, e, kiedy e, pracujemy w dużym napięciu. Plan filmowy jest bardzo emocjonalny, jest dużo emocji, zdenerwowania dużo czasem, nie, skupienia dużo i, i no, takie ekstremalne warunki.
Mhm.
I takie warunki zbliżają ludzi oczywiście.
Mhm.
I, i często jak, jak to jest pozytywne doświadczenie, nie zawsze tak bywa, ale jeśli tak, to się nawiązują przyjaźnie, które potem trwają.
Mhm. Czy to jest taka główna wartość, o której możemy powiedzieć, że, że można odnaleźć na planie w tej pracy w ogóle bycia reżyserem?
Znaczy dla mnie to jest, czy główna, na pewno, na pewno jedna z najważniejszych rzeczy to są
Czy są jeszcze jakieś inne wartości, które tam, które jakoś tak się doświadcza? Nigdzie indziej tego nie doświadczyć nie można być może.
na pewno, i to każdy reżyser przy, przy, przyzna, chociaż pewnie nie wszyscy tak otwarcie, że ten akt tworzenia całego złożonego świata, że, że jest to, mm, jest to niesamowicie satysfakcjonujące.
Mhm.
E, Można popaść w kompleks Boga i jeśli ktoś to robi, jeśli komuś się to zdarza, rozumiem to, ponieważ jest to rzeczywiście jest to taki moment, gdzie e, ma się jakiś rodzaj takiej wszechwładzy nad, nad, nad tym stworzonym światem.
Mhm. Mhm.
E, I to jest oczywiście bardzo, bardzo pociągające i, i bardzo kuszące czasem.
Mhm. To kuszące, ale to też jest niebezpieczne na to, żeby się naciąć, na, że brak pokory czasami może być skarcony.
Ależ oczywiście, dlatego warto mieć dobrze poukładane w głowie, żeby <laughs> zabierając się za, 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 tą, za ten zawód, bo łatwo gdzieś tutaj zboczyć na manowce, tak.
Mhm. Zboczyć. Mhm. I, i już tak kończąc, jaka, czy taka jest jakaś bardzo kluczowa różnica między pracą na planie filmowym a telewizyjnym? Zwłaszcza w dobie tych seriali, które powstają metodami filmowymi, e, takimi dość.
Hmm. U mnie, u mnie jest tak, że ja zawsze podchodzę do każdego projektu jak do filmu fabularnego.
Mhm.
Um, Nie myślę, że to jest film telewizyjny. E, nawet te seriale telewizyjne, przy których pracowałem, e, one nie były bezpośrednio przez telewizję pro-, produkowane, co już e, trochę różni się w organizacji całości.
Mhm.
E, natomiast dla mnie to jest zawsze, zawsze film. I, i zawsze szukam środków, i zawsze historia do opowiedzenia, szukam środków, jak ją najciekawiej opowiedzieć.
Mhm.
Um, oczywiście przy serialu jest mniej czasu na realizację, ale znowu ten brak czasu znowu jakby wyzwala taką pewną twórczość, gdzie trzeba myśleć, jak tutaj wykombinować, żeby, żeby się nie poddać, żeby, żeby okej, możemy, mamy mniej czasu na realizację, jak to zrobić, żeby jednak to było ciekawe, żeby było dobre, żeby coś nowego w tym było.
Mhm. Czyli sztuka selekcji, większa selekcja materiału.
No tak, trochę jak w szkole filmowej, jak mieliśmy <laughs> mało materiału, mało czasu na realizację, trzeba było nieźle się nakombinować, żeby, żeby coś nakręcić.
Mhm.
Troszeczkę, troszeczkę czasem plan filmowy przy serialu telewizyjnym przypomina mi czasy szkolne.
Szkoły. A co, a co w takim razie jest um, takim największym, naj, najczęstszym stwierdzeniem o, o tym zawodzie reżysera, które jest nieprawdziwe, albo na przykład takie, które miałeś kiedyś, e, czym ten zawód jest, a okazuje się, że to jest zupełnie coś innego.
Znaczy na pewno jest często wyobrażenie, że, że wszystko zależy od reżysera, co, co, co nie bardzo jest prawdą, bo, bo, yy, bo to zależy, zależy co.
Mhm. Mhm.
Miałem taki, jako anegdotę, miałem taki, taki przypadek, jak kręciłem Pitbulla, e, gdzie e, kręciliśmy scenę na skrzyżowaniu e, rondo Zesłańców Syberyjskich.
Mhm. Mhm. Wielkie rondo.
Tak, wielkie rondo, które to było, to było piątek, ostatni piątek przed świętami. E, zapytali mnie z produkcji i chcieliśmy zablokować jeden pas e, tam. E, zapytali mnie z produkcji, od kiedy e, bym chciał zablokować. Ja powiedziałem, no jak najwcześniej, jak się robi ciemno, jak możemy kręcić, jeśli można, to, to bardzo chętnie. E, oni zablokowali od trzeciej po południu. <laughs> Powiedziałem, mnie to pasuje. E, podczas kręcenia e, zauważyłem, że tam dużo tych świateł się <laughs> pojawiło samochodowych, ale byłem tak zaaferowany kręceniem sceny, e, że do końca nie zdałem sobie sprawy, że tak naprawdę e, to rondo zablokowało, spowodowało korek do Pruszkowa dwadzieścia pięć kilometrów, ponieważ zablokowaliśmy jedyny skręt <laughs> w lewo.
O.
I e, przyjechała <laughs> policja, co najlepsze, była tam policja, która nam zamknęła to, prawda?
Mhm.
Ale przyjechał, przyjechał, przyjechał ktoś inny, e, e, przepędzili nas e, stamtąd, e, oczywiście w produkcji wlepili mandat. E, no i teraz czyja to wina? <laughs> Kto to odpowiada?
Kto odpowiada?
Ja dlatego, że, że, że powiedziałem, że chciałbym mieć jak najszybciej, ale z drugiej strony moja wiedza była dość ograniczona, więc gdzieś tam ktoś tam nie dopatrzył się e, Że pozwolenie co prawda mieliśmy, ale od jedenastej w nocy <laughs> i, i, i został popełniony błąd, co się potem od, odbiło i na produkcji, i na innych produkcjach niestety.
Mhm. Aha.
Także takie, takie rzeczy się zdarzają, ale dlatego, dlatego jest ważne, żeby znowu ekipa i żeby każdy w tej ekipie w swojej działce był uważny i, i, i pilnował swojej działki, bo, bo, bo przez jedną osobę może się wywalić wszystko.
Hmm, czyli i pilnował swojego zadania. Czyli reżyser nie jest od zamykania pasów w Warszawie i czynienia korków, ale głównie strażnikiem historii. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Bardzo dziękuję Państwu i do zobaczenia, do usłyszenia niebawem.